W tym roku przypada pięćdziesiąta rocznica istnienia budynku szkoły podstawowej w Gościcinie. Główne uroczystości zaplanowano na październik, ale to nie jedyne atrakcje. Spotkanie, które zorganizowały Danuta Mejer-Seroczyńska, Alicja Lesner i Danuta Matuszczak, stanowią inaugurację jubileuszu.
To jest takie drugie spotkanie z cyklu zadań podjętych z obchodami pięćdziesiątą rocznicą naszej szkoły. I na tym spotkaniu przede wszystkim chcieliśmy ludziom przybliżyć poezję jednego z absolwentów. Tak się dobrze złożyło, mamy rok kapłaństwa, dlatego taki tytuł Bóg w poezji kapłanów.
To jednak nie jedyny powód spotkania. Organizatorzy chcą w ten sposób podziękować nauczycielom za trud, jaki na co dzień wkładają w swoją pracę.
Ta wieczornica ma być też takim skromnym, bardzo skromnym podziękowaniem wszystkim pedagogom, nauczycielom, którzy włożyli swój trud i wysiłek w to, żeby ci wychowankowie byli tacy, jacy właśnie są i dzięki ich pracy osiągnęli to, co dzisiaj osiągnęli i są, tym, tym kim są w społeczeństwie, w swoim środowisku. I właśnie to chcia-, chcieliśmy przez tą wieczornicę pokazać, żeby y, uczniowie też naszej szkoły widzieli, y, że wspaniali ludzie ukończyli tę szkołę, ludzie różnych specjalności, y, ludzie o różnych talentach i, i że warto do szkoły chodzić.
Rok dwa tysiące dziesiąty to nie tylko wielki jubileusz szkoły, ale także rok kapłaństwa. Stąd pomysł, żeby zaprosić księdza Krzysztofa Konkol, poetę i jednocześnie absolwenta gościcińskiej placówki.
Taka jest moja idea, nie tylko jeżeli chodzi o pisanie wierszy, ale także o słowo w postaci kazań, że nie chodzi tyle o to, żeby odpowiadać ludziom na pytania, tylko żeby ich prowokować do myślenia, nie? Że te wiersze raczej stawiają pytania, niż na te pytania odpowiadają. Bo myślę, że każdy ma swoją taką osobistą drogę do Pana Boga, do drugiego człowieka, do swojego wnętrza. I myślę, że zadanie księdza, czy zadanie księdza, który pisze wiersze, bo ja tutaj się wzbraniam jak mogę od takiego tytułu poeta, tak, bo to zbyt szumnie brzmi, zbyt zobowiązująco, to jest właśnie prowokowanie do, do poszukiwania czegoś piękniejszego i głębszego.
Ksiądz Krzysztof Konkol sprawuje posługę kapłańską w jednej z gdańskich parafii. Od wielu lat pisze wiersze. W dwa tysiące ósmym roku wydał swój pierwszy tomik pod tytułem W cieniu. Podczas spotkania jego utwory recytowały uczennice szkoły oraz sam ksiądz Krzysztof. Nie zabrakło chwil wspomnień, zadumy i humoru. To charakterystyczna cecha w utworach księdza Krzysztofa, który oprócz skłaniania do refleksji i opisywania spostrzeżeń nie szczędzi ironii oraz satyry.